Rozdział pierwszy. Marzenie o niebie. Nad brzegiem lodowatego morza, gdzie fale szeptały tajemnicze opowieści, mieszkała mała foka o imieniu Foncia. Świat wokół niej był pełen surowego piękna. Słońce nisko zawieszone nad horyzontem rzucało długie cienie na śnieżne szczyty i skaliste wybrzeże. Woda skrzyła się od promieni, a powietrze pachniało solą i wolnością. Foncia uwielbiała ten widok, choć widziała go codziennie. Lubiła czuć chłodny piasek pod płetwami i słuchać szumu fal, ale czuła, że brakuje jej czegoś więcej. Często siadywała na samotnej skale i spoglądała w niebo, gdzie mewy rysowały na błękicie kręgi. Ich białe skrzydła migały na tle chmur jak kawałki światła. Ciekawe, jak to jest być tam wysoko, szepnęła do siebie, mrużąc oczy. Widzieć morze z góry, szybować nad falami. Foncia zamknęła oczy i wyobraziła sobie, jak leci obok mew, czując wiatr pod skrzydłami. Hej, Foncia! Głos wyrwał ją z zamyślenia. To była starsza foka, która wylegiwała się na pobliskiej skale. Co tak siedzisz i wzdychasz? Foncia zerknęła na nią i wzruszyła płetwami. Patrzę na mewy. Chciałabym kiedyś polecieć tak jak one. Starsza foka zaśmiała się krótko. Jej śmiech przypominał szum morskich kamieni toczących się po dnie. Latać? Zapytała z rozbawieniem. Foki nie latają, dziecko. To nie w naszej naturze. Foncia westchnęła, ale nie mogła pozbyć się tej myśli. Ale dlaczego? Zapytała, patrząc w niebo. Mewy mają skrzydła, ale ja też mogłabym coś wymyślić. Starsza foka przewróciła się na bok, przeciągając leniwie. Może i mogłabyś, przyznała, ale czy to na pewno jest to, czego ci potrzeba? Mamy morze, to nasz świat. Ale morze znam już bardzo dobrze, odparła Foncia z lekką nutą smutku. Chciałabym zobaczyć coś nowego. Starsza foka spojrzała na nią przez chwilę, a potem podniosła głowę, wpatrując się w latające mewy. Może powinnaś z nimi porozmawiać, zasugerowała, choć w jej głosie pobrzmiewał cień wątpliwości. Może one wiedzą coś o marzeniach, których my, foki, nie rozumiemy.
Foncia rozpromieniła się. To świetny pomysł! Zawołała. Znajdę mewę i dowiem się, czy istnieje sposób, by spełnić moje marzenie. Zeskoczyła ze skały, rozpryskując wodę, i z entuzjazmem ruszyła wzdłuż plaży, zostawiając za sobą ślady na mokrym piasku. Nad głową mewy krążyły w szerokich łukach, a Foncia czuła, jak jej serce bije szybciej. Czuła, że jest bliżej spełnienia swojego największego pragnienia. Rozdział drugi. Spotkanie z mewą. Foncia przemierzała plażę, starannie przyglądając się każdemu kamykowi i każdej fali. Słońce powoli chyliło się ku zachodowi, a niebo zaczęło mienić się odcieniami pomarańczu i różu. Mewy krążyły nad wodą, ich białe skrzydła błyszczały w promieniach słońca. One wyglądają tak lekko, westchnęła Foncia, obserwując je z podziwem. Gdybym tylko mogła choć raz poczuć to samo. Nagle dostrzegła mewę siedzącą na samotnej skale blisko brzegu. Była nieco większa od innych, z rozłożystymi skrzydłami i bystrym spojrzeniem. Foncia zbliżyła się powoli, starając się nie spłoszyć ptaka. Przepraszam, zawołała niepewnie. Czy mogłabyś mi pomóc? Mewa przekręciła głowę, przyglądając się Fonce z ciekawością. Pomóc w czym? Chcę latać, odpowiedziała Foncia, podchodząc bliżej. Marzę o tym, by wzbić się w powietrze jak wy. Mewa parsknęła śmiechem. Foki nie latają, zaśmiała się. Jesteście stworzone do pływania, nie do unoszenia się nad wodą. Foncia opuściła wzrok, czując, jak jej serce ścisnęło się z rozczarowania. Ale ja naprawdę tego pragnę, powiedziała cicho. Mewa zamilkła na chwilę, spoglądając na nią uważnie. Hmm, może nie jest to takie niemożliwe, powiedziała w końcu. Skoro chcesz spróbować, możemy razem coś wymyślić. Naprawdę? Foncia podniosła wzrok, a jej oczy zabłysły radością. Tak, ale musisz być cierpliwa, zaznaczyła Mewa. Latanie to nie taka prosta sprawa, nawet dla ptaków. Foncia entuzjastycznie pokiwała głową. Zrobię wszystko, co będzie trzeba. Mewa zaprowadziła Foncię na skraj plaży, gdzie wiatr był najsilniejszy. Musisz poczuć wiatr pod skrzydłami, tłumaczyła Mewa, ale najpierw musisz je mieć. Skrzydła? Foncia przekrzywiła głowę.
Tak, spróbujmy zbudować je z gałęzi i liści, powiedziała Mewa. Foncia i Mewa zaczęły zbierać lekkie, elastyczne gałązki, a Mewa starannie pokazywała, jak splatać je razem. Po kilku godzinach pracy powstały prowizoryczne skrzydła. Gotowe! Oznajmiła Foncia, patrząc na swoje dzieło z dumą. Mewa przyjrzała się im sceptycznie. Hmm, no dobrze, spróbujmy. Foncia wspięła się na niski pagórek i rozłożyła skrzydła. Skacz i machaj nimi jak najszybciej, poradziła Mewa. Foncia wzięła głęboki oddech i skoczyła. Skrzydła zatrzepotały chaotycznie, a ona wylądowała z plaskiem na piasku. Auć, jęknęła, podnosząc się i otrzepując piasek. Mewa sfrunęła obok niej. Spokojnie, pierwszy raz zawsze jest trudny, powiedziała uspokajająco. Może skrzydła są za ciężkie, spróbujmy je trochę przerobić. Następnego dnia Foncia i Mewa znowu pracowały nad skrzydłami. Tym razem użyły cieńszych gałązek i większych liści. Te są lżejsze, zauważyła Foncia. Tak, ale musisz bardziej ufać wiatrowi, poradziła Mewa. Foncia ponownie wspięła się na pagórek i tym razem czuła się pewniej. Rozłożyła skrzydła i skoczyła. Wiatr uniósł ją na chwilę, ale po kilku sekundach znów opadła, turlając się po piasku. Ech, nie działa, westchnęła zrezygnowana. Może jednak foki naprawdę nie są stworzone do latania. Mewa podleciała i usiadła obok niej. Zbyt szybko się poddajesz, powiedziała. Przypomnij sobie, jak długo uczyłaś się pływać. To prawda, Foncia spojrzała na falę. Pamiętam, jak nie mogłam zanurzyć się głębiej niż na chwilę, a teraz mogę nurkować godzinami. Mewa uśmiechnęła się ciepło. Widzisz? Nie rezygnuj po dwóch próbach. Pracujmy dalej. Foncia nabrała nowej nadziei i wróciła do pracy. Czuła, że z pomocą Mewy w końcu jej się uda. Rozdział trzeci. Pierwszy lot. Po wielu dniach prób Foncia w końcu stanęła na krawędzi klifu. Skrzydła, które zbudowała z pomocą Mewy, delikatnie kołysały się na wietrze. Były lżejsze niż poprzednie, zrobione z cieńszych gałązek i większych, mocniejszych liści, starannie splecionych. Foncia czuła, jak serce bije jej mocniej z każdym podmuchem bryzy. Co jeśli znowu się nie uda? Zapytała, patrząc w dół na fale uderzające o skały.
Może nie jestem stworzona do latania? Mewa usiadła obok niej, poprawiając pióra na skrzydłach. Pamiętasz, jak na początku nie mogłaś pływać daleko od brzegu? Zapytała. Tak, wtedy byłam jeszcze malutka. Bałam się, że utonę. Ale próbowałaś, prawda? Mewa spojrzała na nią uważnie. Foncia kiwnęła głową. I pewnego dnia po prostu się udało, przyznała. To samo jest z lataniem. Nie zawsze wychodzi za pierwszym razem, ale nie znaczy to, że nie jest możliwe, powiedziała Mewa. Spójrz na skrzydła. Włożyłaś w nie tyle pracy i serca. Wierzę, że dziś polecisz. Foncia uśmiechnęła się nieśmiało i spojrzała na swoje skrzydła. Były inne niż te, które robiła wcześniej, lżejsze i bardziej stabilne. Czuła, jak wiatr muska je delikatnie, jakby zapraszał do lotu. Dobrze, westchnęła. Spróbujmy jeszcze raz. Skacz, kiedy poczujesz mocniejszy wiatr, doradziła Mewa. Pozwól mu się unieść. Foncia zamknęła oczy i skupiła się na dźwiękach wokół. Słyszała szum fal, śpiew ptaków i delikatny gwizd wiatru między skałami. Nagle poczuła mocniejszy podmuch, który niemal uniósł ją z klifu. Teraz! Zawołała Mewa. Foncia skoczyła. Przez chwilę czuła, jakby spadała. Jej skrzydła zatrzepotały chaotycznie, ale nagle złapały wiatr. Foncia rozpostarła je szeroko, a jej ciało zaczęło wznosić się w powietrzu. Lecę! Krzyknęła radośnie, śmiejąc się głośno. Mewa dołączyła do niej, lecąc tuż obok. Świetnie sobie radzisz! Zawołała. Foncia zaczęła powoli krążyć nad wodą, czując, jak wiatr unosi ją coraz wyżej. Patrzyła w dół, widząc mieniące się stada ryb tuż pod powierzchnią i delfiny, które skakały w słońcu. Widzę wszystko! Wołała zachwycona. Teraz rozumiem, dlaczego tak kochacie latanie. Widzisz? Zaśmiała się Mewa. Każdy ma swoje niebo, Foncia. Niektóre marzenia tylko wydają się niemożliwe. Foncia wirowała nad falami, czując radość, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyła. Wiatr bawił się jej futrem, a słońce ogrzewało grzbiet. Po długim locie, gdy słońce zaczęło znikać za horyzontem, Foncia wylądowała na plaży. Zmęczona, ale szczęśliwa, położyła się na ciepłym piasku. Mewa usiadła obok niej.
Dziękuję, że we mnie wierzyłaś, powiedziała Foncia, spoglądając na ptaka. To ty uwierzyłaś w siebie, odpowiedziała mewa. Ja tylko pomogłam ci to dostrzec. Nigdy nie rezygnuj z marzeń, nawet jeśli droga do ich spełnienia jest długa i trudna. Czasem wystarczy odrobina odwagi i wiara w siebie, by wzbić się wysoko.